Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w moim nowym filmiku. Dzisiaj pora podsumować dwa tysiące szesnasty rok. W tym filmiku pokażę Wam najlepsze książki, które udało mi się przeczytać w ubiegłym roku, ale także chciałam podsumować moje mini wyzwanie czytelnicze. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w ubiegłym roku opublikowałam filmik dwanaście książek na dwa tysiące szesnasty rok. No i teraz chciałam podsumować te tytuły, rozliczyć się z nich i powiedzieć Wam, co udało mi się przeczytać, a co nie. Także może zacznijmy od tego mojego małego wyzwania czytelniczego. I tak, książki, które miałam przeczytać, od razu będę mówić, czy udało mi się je przeczytać, czy nie. Także te książki to Pierwszy śnieg, przeczytany, Starcie Królów Martina również przeczytane, Cyrk Nocy przeczytany, Ślepnąc od świateł. I tu jest taki problem, dlatego że Ślepnąc od świateł Żulczyka zaczęłam czytać w grudniu, a skończyłam w styczniu i w sumie chyba większa część książki przypadła mi na styczeń, także ona już będzie w podsumowaniu stycznia, ale muszę tutaj dodać, że książka jest taka genialna, że gdybym tylko ją skończyła w dwa tysiące szesnastym roku, na pewno byłaby w zestawieniu najlepszych książek tamtego roku, a tak to pewnie umieszczę ją w zestawieniu najlepszych książek dwa tysiące siedemnastego roku, ale od razu Wam mówię, że jest genialna i jeżeli macie okazję, to ją przeczytajcie, bo jest super, jest super. Kolejna książka to Inferno, nieprzeczytane, Terror, też nieprzeczytany, Portret Doriana Graya przeczytany, Dracula niestety nieprzeczytany, Solaris Lema nieprzeczytany, Pierwszy krok w chmurach nieprzeczytany, Sońka przeczytana i Poniedziałkowe dzieci przeczytane. Także z tych dwunastu książek udało mi się przeczytać siedem, a pięć dalej czeka na swoją kolej. A teraz pokażę Wam najlepsze książki, które udało mi się przeczytać w tamtym roku. I od razu Wam powiem, że te książki nie są ustawione w żadnej kolejności od najgorszej do najlepszej. Nawet nie są ustawione kolejnością czytania, po prostu są tutaj tak losowo wymieszane ze sobą, tak jak wyciągłam z półki, tak będę Wam je pokazywać. I tych książek mam tutaj siedem. Wiem, że zwykle robiłam tak, że pokazywałam czternaście książek na dwa tysiące czternasty, piętnaście najlepszych z dwa tysiące piętnastego. Teraz w myśl tego wypadałoby pokazać szesnaście najlepszych z dwa tysiące szesnastego, ale stwierdziłam, że to nie ma sensu. I wybrałam takie książki, które po prostu najbardziej zapisały mi się w pamięci, takie najlepsze z najlepszych. I oto te książki, przechodzę do pokazywania. Po pierwsze, Portret Doriana Graya Oscara Wilda. Naprawdę świetna książka. Jeżeli macie okazję, to koniecznie ją przeczytajcie. Nie jest gruba, ale jest naprawdę bardzo mądra, świetnie napisana. Pokazuje powolny proces degradacji duszy ludzkiej, ale też jest swego rodzaju traktatem o sztuce. Naprawdę książka warta przeczytania. Jeżeli chcecie wiedzieć o niej więcej, to oczywiście w opisie filmiku podam Wam link do jej recenzji, bo recenzowałam ją na swoim kanale. I ogólnie tu od razu dodam, że wszystkie linki do recenzji książek, które tutaj pokazuję, aczkolwiek nie wszystkie recenzowałam, ale te, które recenzowałam, to na pewno podlinkuję Wam na dole w opisie filmiku. Portret Doriana Graya przeczytajcie, naprawdę kawał dobrej literatury.
Mimo że książka jest cienka, niewielka, malutka, ale świetnie się ją czyta. Kolejna książka, którą chciałam Wam tutaj pokazać, to moje drugie spotkanie z Neilem Gaimanem, Amerykańscy Bogowie. Tą książkę na pewno w najbliższym czasie zrecenzuję na moim kanale. Nawet już mam nagrany filmik, ale jeszcze nie jest opublikowany, ale będzie niebawem. Książka opowiada historię o zdetronizowanych bogach, którzy przez imigrantów zostali przyniesieni do Ameryki i muszą sobie radzić całkowicie w nowych realiach. Opowiada o tym, co dzieje się z bogami, kiedy ludzie o nich zapominają, ale jest też książką drogi, gdzie głównym bohaterem jest cień, człowiek, który właśnie wyszedł z więzienia, życie całkowicie mu się zawaliło i jeździ po Ameryce, spotyka różnych dziwnych osobników, różnych zdetronizowanych bogów. Naprawdę świetna, szalona historia z takim bardzo mrocznym, ciężkim, depresyjnym, posępnym klimatem. Totalnie mi się spodobała i gorąco Wam ją polecam. Chciałam Wam również polecić książkę, o której było bardzo głośno na BookTubie w ubiegłym roku. Chyba wszyscy ją recenzowali, też na blogach literackich widziałam bardzo dużo recenzji. I jest to książka Osobliwe i cudowne przypadki Avy Lavender, czyli książka, która jest swego rodzaju realizmem magicznym. Historia dziewczyny, która rodzi się ze skrzydłami, ale nie ze skrzydłami anielskimi, a z takimi wielkimi, szaroburymi skrzydłami, które przypominają skrzydła kury. Jest to też saga rodzinna opowiadająca o losach kobiet z rodziny Avy, bo Ava pytanie o swoje pochodzenie, o swoją genezę, o to, dlaczego ma skrzydła i dlaczego jest inna, szuka w losach swojej rodziny i tu właśnie głównie w historiach kobiet. Naprawdę świetna książka, bardzo mi się podobała, napisana bardzo takim ładnym, specyficznym językiem. Polecam, przeczytajcie. Chciałam Wam również polecić książkę, która jest klasykiem literatury. Jest to książka Steinbecka Na wschód od Edenu. I nie przejmujcie się, że jest taka gruba, bo naprawdę czyta się ją błyskawicznie, jest bardzo wciągająca i napisana naprawdę w taki fajny, lekki, przystępny sposób. Jest to saga rodzinna, która opowiada historię rodziny Adama Traska, który mieszka w Dolinie Salinas w Kalifornii. No i ta książka też stara się odpowiedzieć na pytanie, skąd w człowieku bierze się zło, czy jest ono wrodzone, czy też stanowi wybór. Naprawdę kawał świetnej literatury i miejcie ją na uwadze, jeżeli ją gdzieś zauważycie, to sięgnijcie, warto. Kolejna książka to książka fantastyczna. Jest to fantasy takie bardziej polityczne. Tytuł tej książki to Królowie Dary, Kena Liu i jest to pierwszy tom serii Pod sztandarem Dzikiego Kwiatu. Jest to historia o takich wyspach, napisana w takim bardzo orientalnym klimacie. I jest to historia o rewolucji, o rewolucji, która zjada własne dzieci, która bohaterów zamienia w oprawców. Ma bardzo dużo bohaterów, na początku ciężko się w niej połapać, ale kiedy już się połapiecie w tych postaciach, to czyta się to świetnie i jest to kawał dobrej literatury fantasy, takiego high fantasy.
Chciałam tu również Wam polecić książkę, która bardzo, bardzo, bardzo mnie zachwyciła w tamtym roku. Jest to książka Puffy Smith, Poniedziałkowe dzieci. Ja uwielbiam Puffy Smith, jest to matka chrzestna punk rocka, uwielbiam jej muzykę, uwielbiam, kocham, jest wspaniała. I tutaj Puffy Smith opowiada historię przyjaźni z fotografem Robertem Mapplethorpe'em. Jest to historia bardzo takiej specyficznej, ciężkiej, trudnej do zdefiniowania miłości, ale też obraz czasów, kiedy oni żyli właśnie w Nowym Jorku, głównie lat siedemdziesiątych, także to są czasy, które ja uwielbiam i książka zadziałała niczym taki wehikuł czasu, który przeniósł mnie w te szalone lata. No i też rozważania o sztuce, naprawdę świetna książka napisana wspaniałym językiem. Puffy Smith jest cudowna i jeszcze bardziej ją lubię niż ją lubiłam i na pewno kupię sobie jej najnowszą książkę, bo widziałam, że już pojawiła się w księgarniach. Na pewno muszę sobie ją kupić i przeczytać, a ta książka jest naprawdę świetna, zwłaszcza dla fanów Puffy Smith albo dla fanów w ogóle tamtego okresu, czyli lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku w Nowym Jorku. No i ostatnia książka w tym zestawieniu jest to książka wyjątkowa, która bardzo mnie wzruszyła i bardzo przemówiła do moich emocji. Jest to Sońka Ignacego Karpowicza. Książeczka malutka o bardzo takiej prostej okładce, ale naprawdę jest to wielka opowieść. Jest to opowiedziana po raz pierwszy ostatnia opowieść Sońki przed jej śmiercią. Ona tu opowiada o swojej młodości, kiedy to uległa zakazanej miłości do niemieckiego okupanta. Książka bardzo przejmująca, bardzo smutna, bardzo emocjonalna, bardzo też taka poetycka. Też ma takie elementy magiczne, na przykład w postaci zwierząt Sońki. Naprawdę warto, jest to, jest to świetna książka i myślę, że do niej wrócę niejednokrotnie. Cóż, to by były wszystkie książki, które chciałam Wam pokazać w tym zestawieniu. W komentarzach możecie mi napisać, jakie Wam udało przeczytać się książki w tamtym roku, jakie były najlepsze, co szczególnie zapadło Wam w pamięci. Bardzo Wam dziękuję, że obejrzeliście mój filmik. Oczywiście widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, pa pa!